Dzień dobry. Witam Was, kochani, w kolejnym dniu. Już jestem gotowa do wyjścia. Wstałam dzisiaj też wcześniej, jakoś nie wiem, coś, nie mogę długo spać. I słuchajcie, taka niespodzianka, dzisiaj spałam z lokatorem. Bo jak sprzątałam teraz kołdrę, to patrzcie, takie skubaństwo było ze mną w łóżku. Nie czuję, żebym coś była pogryziona, żeby to mnie ugryzło, ale ja nie wiem, czy to jest coś jadowitego, czy nie. Spróbuję to wynieść jakoś delikatnie na dwór, ale zaniepokoiło mnie, że tu takie stworzonka mogą być w pokoju. Nie fajnie. Dobra, dobra, żyję. I co? No i wychodzę, wychodzę, pokażę Wam dzisiaj, gdzie się wybieram. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobrze, dotarłam. Jestem w tym tutaj miejscu. Na górze jest napisane. Przez moment wystraszyłam się, że dzisiaj jest poniedziałek, ale nie. Dzisiaj jest Otwórz swoje serce. Świat. No proszę, proszę. No i jestem ciekawa. Jestem ciekawa, bo tam ma być też takie bardzo fajne miejsce. Zobaczymy. Dzisiaj nie jest poniedziałek, dzisiaj jest niedziela. Jak sama nazwa wskazuje, jest to taki park, który oferuje różnego rodzaju doznania, raczej duchowe, wizualne, <laughs> wszystko naraz. I cóż, dostałam mapkę, wejściówka 200 batów. Park, w którym jestem tutaj, to jest takie, wiecie, ukojenie dla duszy. Taki spokój niesamowity, te ptaki, które słyszę i ta cisza, którą słyszę, oprócz ptaków, robią niesamowite wrażenie. No i oczywiście roślinność. W tej chwili tłumów tu na pewno nie będzie, więc dodatkowo jest jeszcze bardziej cicho. Miałam na początku iść gdzie indziej, na taki punkt widokowy, gdzie podobnież jakiś pomnik króla jest, czy coś w tym rodzaju. Pomnik mało mnie tam interesuje, ale chciałam Ten widok zobaczyć na miasto, podobnież ładny, ale niestety <laughs> znowu Google Maps się nie popisał. I cały ten teren, <laughs> przez który trzeba by przejść, żeby dostać się właśnie na to wzgórze, jest ogrodzony i tam jest jakiś teren wojskowy, więc absolutnie nie było możliwości, żebym się tam dostała. Musiałam jakieś kółka robić z drugiej strony, nie wiadomo skąd. Więc jestem tutaj. Więc jestem tutaj, na szczęście od miejsca, w którym zorientowałam się, że już <laughs> dalej nie dam rady dojść. Było około kilometra do tego parku. Już mi wystarczy tych artystycznych doznań. Jestem na zewnątrz, ale słyszycie tę muzykę taką dziwną, no to są cały czas te dźwięki wydobywające się z tej dziwnej konstrukcji, <laughs> przy której byłam niedawno. I teraz muszę się rozejrzeć, jak tutaj w stronę wyjścia.
Teraz takim pomostem, mostem idę w stronę wejścia i chciałabym teraz nie zmieniać trochę klimatów. Chodzi mi o naturę i będę się kierowała w stronę rzeki, tam gdzie ma być plaża. Ja już byłam na takiej plaży, oczywiście cudów nie mamy się co spodziewać, ale zawsze trochę coś innego. Z każdej strony, jak tu wstawić się, żeby było widać, są takie schody na dół, no takie mocno prowizoryczne. <laughs> Trzeba naprawdę trzymać się tutaj, ale ja się trochę tak przejdę tutaj tym brzegiem. Kawałek chociaż. Póki mogę, ile mogę. Ile mogę, bo wiecie co? To się tak wydaje, że ta rzeka tutaj płytka, płytka, ale tam jest podejrzanie ciemno. Normalnie wygląda tak, że wpadnie się po pas. Właściwie już czas na jakieś rozrywki. Tam niby ktoś siedzi. Tam siedzi parę osób. Przejdźmy się więc po tym ośrodku. Myślę, że bardzo fajne miejsce na spędzenie czasu z przyjaciółmi czy z rodziną. Tu nawet takie są bungalowy, być może do wypożyczenia, żeby sobie zamieszkać na krótki czas. Często jak kupuję sobie coś do jedzenia i chcę w spokoju zjeść, trochę odpocząć od gwaru i od gorąca, <clears throat> to wybieram takie miejscówki przy klasztorze. Często mają takie właśnie nawet miejsca specjalne, wiecie, gdzie jest stolik, jest daszek, ławki są, więc można tylko buty trzeba zdjąć. Można sobie tu usiąść. Ja troszkę zgłodniałam, zamówiłam sobie w tym, kupiłam w 7-Eleven zupę z pierożkami i z krewetkami. Ja już to jadłam. Całkiem smaczne. Otworzę trochę, żeby przystygło, bo są pioruńsko gorące zawsze. I cóż, no kole mam I kilka minut odpocznę i zastanowię się, co dalej z dniem. Czy jeszcze gdzieś iść, czy wracać się już, czy co? Nie wiem, nie wiem. Na razie to chciałabym po prostu odpocząć sobie. I co chciałam powiedzieć, że idę jeszcze do jednej świątyni, która jest usytuowana gdzieś na jakimś wzgórzu i stamtąd właśnie też ma być ładny widok. Mam około 4 kilometrów, ponad godzina spaceru i pomyślałam sobie, dam radę, oczywiście, że dam radę. Więc idę, idę. No kurczę, zapitalam w tym pełnym słońcu, żeby dojść tam. Tam widzicie na górze tą świątynię, tam. O jacie. Po prostu żar z nieba się leje. No wiem, że może być gorszy żar. Daję radę, ale no nie jest łatwo. Brama wyjściowa jest, ale nie oszukujmy się. To nie będzie teraz takie proste, bo jeszcze kilometr. No i pod górę. O właśnie, żeby tylko był cień, żeby tylko był cień. To jakoś będzie. Zobaczcie, jakie kreacje piękne. Torebka lekko zakurzona. Coś tam napisane. Tu jakieś suknie. Jak ktoś chciał się przebrać, to bardzo proszę. Ma możliwość. Może się umalować. Nikogo nie ma. Jakby komuś pić się chciało, proszę bardzo. Woda, lemoniada. No lemoniady bym raczej nie próbowała. Mrówki tam chodzą. Ale woda, spoko. Ech. No dobra. Czas start. Czas start, ale super. Super. Szczerze mówiąc, tutaj mogę się przebrać, zabrać tutaj te ubrania i nikt by tego w ogóle nie zauważył. Taką suknię bym wpakowała do plecaka. Tylko po co mi ona? I tyle. I tyle by mnie widzieli. <laughs> Nie, nie, naprawdę nie, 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 nie. Nie mam zamiaru tego robić. Ale tak mówię, nie? Jakby ktoś był podłych zamiarów, to spokojnie. Może wszystkie nawet te suknie spakować i wywieźć. No i doszłam, kochani. Jestem. Jestem na punkcie widokowym. Jestem przy świątyni. Oczywiście pięknej, jak zawsze. I teraz odpocznę. Podelektuję się widokiem.
Jestem teraz znowu w tym miejscu, gdzie był ten, wiecie, festyn uliczny. No, ten park, on jest dostępny oczywiście codziennie. Teraz do 17 lutego. Te kompozycje kwiatowe, te wszystkie tutaj bajery, szmery, to będzie właśnie do 17 lutego otwarty dla zwiedzających. Później chyba to jednak rozbierają. Byłam wieczorem, no wiecie, wieczorem to jest zupełnie inna bajka <laughs> właśnie, bo światełka i tak dalej. Ale teraz też robi ładne wrażenie. Jutro rano o 8 mam autobus do Chiang Mai, a stamtąd o 15:30 pociąg do Bangkoku. No łezka się trochę wokół kręci. No ale cóż. No cóż, jedno się kończy, coś inne się zaczyna. No faktycznie, ten autobus różni się od tamtego.
Ja mam tu pojedyncze siedzenie, takie wiecie, szerokie. Można rozłożyć. No to tutaj. Dobra, no to teraz czekam na 4-godzinną podróż do Chiang Mai. No i witam ponownie z dworca Chiang Mai kolejowego. Przyszłam w tym słońcu takim palącym, w tych ciuchach grubych, no bo ubrałam się tak na wszelki wypadek trochę grubiej, bo nie wiem, jak w tym pociągu będzie. A usta wciśnięte. No i wiecie, z tymi dwoma plecakami, a w tej chwili już te plecaki trochę ważą, bo tam pokupowałam co nieco. Więc ja. No i co, i mam jeszcze, słuchajcie, mam jeszcze 3 godziny czasu do wjazdu pociągu. Ale najpierw to ja muszę dojść do siebie, trochę odpocząć. Tutaj mam wiatrak, tak przyjemnie wieje. A potem może coś pójdę kupić jeszcze na drogę. No zobaczę. W każdym bądź razie jestem i jadę niedługo do Bangkoku. No, jestem już w pociągu, ale tak dziwnie to wygląda. Ja już swoje łóżko mam. Już mam zrobione, także mogę się położyć.
Yeah, it's from Sweden. Yeah, we have
Akurat ktoś tyłem stoi, cały tyłeczek widać. Nie mogę pokazać, jak pan tam łóżka robi, no ale wiecie, no ma co robić, ma chłop co robić. Ja się tu teraz trochę chyba już położę, bo o 5:30 jesteśmy na miejscu, no to wiecie, trochę wcześniej będzie robótka. No i cóż, z tego miejsca dobranoc. Widzimy się wkrótce. No i ponownie w Bangkoku.
ปลายทาง เด่นชั ย พร้อมให้ บริการแล้วที่ชานชาลาหมายเลข 2 ผู้ โดยสารสามารถ ขึ้น ขบวนรถ ได้ ที่ประตู ขา ออก B ชานชาลา หมายเลข 2
Już jest. Nie <laughs> wiem, czy będziecie słyszeć. Jestem już od godziny tutaj, ale posiedziałam trochę, bo jeszcze ciemnawo było, więc gdzie się będę tam po mieście. W łazience, wiecie, odświeżyłam się <laughs> tyle, co mogłam. <laughs> I co? No i ruszam teraz, ruszam powoli. Jeszcze nie jest tak, wiecie, gorąco, więc będzie mi się łatwiej szło. No i chciałabym zostawić ten bagaż w hotelu. Nie od razu, no byłam o godzinie 9 i niestety no mogłam tylko bagaż zostawić i ruszyłam w miasto. A wiecie, dzisiaj jest bardzo gorąco, duszno niesamowicie, a ja jestem w bluzie i w dżinsach. Normalnie aż pot mi po nosie leciał. Tak się <laughs> nie zmęczyłam. Zziajałam to po prostu, tak. Ale już jestem, wreszcie jestem, jeszcze nawet trochę przed czasem, bo nie ma jeszcze drugiej, ale pani mnie już tutaj wpuściła. Przemili ludzie, jak wszędzie tutaj zresztą. Pokoik malutki, ale bardzo gustownie urządzony. Słuchajcie, tu na łóżku nawet jakieś ozdoby.
Obraz, wiecie, oj, tu jest nawet okno, ciekawe na co. No jak zawsze, ja to mam zawsze tutaj takie szczęście, że mam na ścianę jakąś, na drugi budynek. Tak, co tu jeszcze mogę Wam pokazać? Dobrze, w tą stronę. W tą stronę. Toaletka. Tak. Będę się tak przekręcała powoli. Tu jest lodówka. O Jezu, to jest bardzo ważne. O, woda tam się chłodna już stoi. Super, nawet czajnik mam. No nie miałam nigdzie czajnika. Powiem Wam, że pierwsze, żeby czajnik był. Tak. Szafa. Duża szafa. Klima. Ale łóżko mi się bardzo podoba. Naprawdę bardzo ładnie. No i co, wyjdziemy jeszcze do łazienki. No cóż w tej łazience mogę Wam pokazać? Łazienka jak łazienka. Kibelek, prysznic, umywalka. To, co potrzeba. To, co potrzeba. Ja teraz muszę odpocząć. Ja teraz muszę koniecznie odpocząć. Trochę się położę. No ta podróż pociągiem niby była nawet okej. Dobrze się tam spało, dobrze. Ludzie nawet byli cisi, chociaż około mnie była rodzina Chińczyków, ale naprawdę spoko ludzie. Z dziewczynką, z babcią. <laughs> Z babcią, przepraszam, ta babcia to pewnie w moim wieku była. Ale to głupio brzmi. No i naprawdę spoko, bardzo fajni, sympatyczni ludzie. No ale wiadomo, jak to w pociągu, no nie, jednak tam światło gdzieś docierało, ciągle ktoś tam przechodził korytarzem, więc to nie takie spanko, jakby naprawdę było potrzeba. No nieważne, ale wiecie, no o piątej byłam, po piątej byłam już, no i tak chodzę, jak ta sierota po całym mieście w tym upale. <laughs> Więc no cóż, potrzeba mi teraz wypoczynku.